Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na rozgrzewkę przed vlogmasem. To jest ostatni film przed vlogmasem, aż nie mogę w to uwierzyć, że ten dziwny rok, taki ciężki, tak szybko minął. No, to znaczy jeszcze trochę listopada i cały grudzień, ale już prawie zatoczył koło. Masakra. Dobra, dzisiaj zrobimy sobie rozgrzewkę przed vlogmasem, po prostu daily vlog. Ale myślę, że będzie dużo takich właśnie vlogmasowych kwestii. Zobaczymy. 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 Czy planuję coś większego? Nie idę do dentysty. Dopiero za dwa dni, więc chyba nic większego nie planuję. Ale mam nadzieję, że będzie miło. I pogadamy sobie. I pobawimy się fajnie. A ja idę robić kawę. Hanka jeszcze śpi. Rzadko mi się teraz udaje przed nią wstać. Ale tak śpi, więc ja ogarniam komputerowe sprawy i widzimy się zaraz. Już się, słuchajcie, zrobiła dziewiąta, ale wszystkie sprawy komputerowe na tę chwilę ogarnięte, więc idziemy, idziemy ćwiczyć. Jak Hania fajnie ze mną ćwiczy, jakbyście zobaczyli, to byście padli. Skłony, przysiady, nogi w górę, nogi w dół. E, ale chciałam jeszcze Wam pokazać, bo spełniło się moje marzenie. Mam takiego pomocnika w domu i to nie jest Hania. E, że po prostu, no po prostu ja nie wiem, jak ja mogłam bez tego wcześniej żyć. Nie, nie, nie mam zielonego pojęcia. Jestem bardzo ciekawa, czy też tak macie, że pojawił się jakiś nowy sprzęt w waszym domu i zastanawiacie się, jak wcześniej bez tego mogliście żyć. Tak, to po prostu było moje marzenie już od dawna i w końcu się spełniło i jestem ultra zadowolona, bo to jest takie odciążenie, zwłaszcza przy dziecku, przy kocie i przy ciągle brudzących się podłogach. A mowa oczywiście o czym? O odkurzaczu, który sam jeździ i sam sprząta i ja nie muszę odkurzać, zamiatać i nawet myć podłóg, bo to jest mop i odkurzacz w jednym. Już Wam pokazuję. I to jest robot. Tutaj w zasadzie on jest, podpięty do swojego domku, do swojej bazy. Dream Robot Vacuum D dziewięć i to jest podmarka, odpowiedzialna za to jest Xiaomi, czyli myślę, że coraz bardziej popularna w Polsce marka. Pewnie część z Was ma w domu jakieś produkty, na przykład opaski monitorujące albo coś w tym stylu, właśnie od Xiaomi. No i tak jak mówię, on sam odkurza, sam jeździ, ale też mopuje. Tu jest nakładka mopująca, wlewa się tutaj wodę i wszystko posprzątane. Można właśnie ściągnąć aplikację, albo nawet trzeba, bo to jest super pomocne z tą aplikacją. Myślałam, że tego nie ogarnę, ale tak naprawdę to jest banalne. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. No i tak jak mówię, mamy sprzątanko bez większego wysiłku. Tu mam, zobaczcie, pobraną właśnie aplikację Xiaomi Home I tutaj mogę sobie z tej pozycji zarządzać odkurzaczem, albo wyznaczyć mu strefę, którą ma sprzątać, albo kazać posprzątać wszystko. Mogę regulować jego moc, czyli może być albo tryb cichy, albo turbo, co tu mi się nie naciska. Są cztery tryby do wyboru i ten cichy jest, ten średni jest tak cichy, że może sprzątać nawet jak Hania śpi, także naprawdę super sprawa. O, tu było jakieś sprzątanko, szesnaście minut. Także naprawdę fajne. Można go też operować tutaj, ale to on po prostu będzie jeździł. No też efektywne, ale ja myślę, że strefowe sprzątanie i wyznaczenie mu tego, co ma robić. Zobaczcie, to jest jakaś jego trasa. To jest naprawdę super opcja. No i co, teraz sobie na przykład dam posprzątaj wszystko i nacisnę i on zaraz, o, proszę, jedzie. O, i tu ma też szczoteczkę, która zgarnia właśnie tam z boków i tak dalej. I mi w ten kosz nie wjedzie, oczywiście się odwróci, odbije. Także tak, visioning robi. O, widzicie, szczoteczka zasuwa. Także bardzo mądre urządzenie. O, i leci. O, Hania przyszła, o. Jedzie, no! Fajne? Jedzie. Także mega ułatwiacz życia. Ja wczoraj byłam przeszczęśliwa, jak sobie puściłam suszarkę na ubrania, zmywarkę i ten odkurzacz. I już mi tylko, wiecie, zostało rynek ogarnąć, zabawki pozbierać. No, cudeńko.
I on jest dostępny właśnie na AliExpress. Przychodzi bardzo szybko, bo tutaj możecie wybrać przesyłkę z Polski. I ja mam jeszcze kod zniżkowy, a cena i tak jest atrakcyjna. I dodajecie do koszyka i już Wam pokazuję, jak, gdzie wpisać kod i ile on da Wam zniżki.
No jak włożycie go do koszyka i przejdziecie do płatności, to tutaj w tej zakładce wpisujecie kod promocyjny, jeszcze Wam tu napiszę na ekranie D dziewięćset sto dwadzieścia i jest jeszcze siedemdziesiąt siedem złotych zniżki. Tyle mi wyszło po takim kursie, tam jest chyba siedemnaście dolarów i wychodzi taka suma. Ja już gotowa do ćwiczeń. Ćwiczenia się odpalają, coś tu mam problemy z internetem na górze. Ćwiczę u Hani w pokoju, <laughs> książki sobie, o, bo wtedy Hania się fajnie bawi. Coś tu sokoniki, coś tu sobie wymyśli. Tu się grzebie w swoich szafeczkach, trochę ze mną poskacze i jakoś dajemy radę. Koniki, koniki, koniki. Co tu dzisiaj ćwiczymy? Kiki tam jest? Kiki? Małpka Kiki? I co tam jeszcze jest? Kurczę, no nie chce mi się odpalić. Ale będę ćwiczyła to, czyli odchudzającą tabatę. Pamiętam, że to było całkiem mocno. Oczywiście zabawki w tle muszą nam przygrywać, także całkiem mocno lecimy. Co te koniki tam zrobiły? Co?
Co?
Okej, i po treningu. Nie wiem, co wygląda gorzej. Kto, co? Ja czy ten pokój? Ale trening zrobiony, to jest najważniejsze.
No, pokój nie wygląda za ciekawie. Wszystkie zabawki prawie poszły w ruch. No ale jakoś się da ten trening z dzieckiem zrobić. Tak jak mówię, Hania się czymś zajmie, trochę się pokręci wokół mnie, trochę ze mną poskacze i jakoś tak sobie działamy. Pokażę wam jak... Nie, może nie jest tak źle, tylko zabawki trzeba ogarnąć. Tu się nagle wysypało, tu się nagle wysypało, tu się coś wysypało. Książki, wszystko. Okej, czas się trochę pomalować. Nie wiem, czy dzisiaj będę coś nowego testować. Jakie remiki mi wyszły. Ale przypomnę wam o moim triku, bo ostatnio ktoś na Instagramie mi przypomniał, że to jest trik i sporo osób napisało, że to jest fajny trik. A dla, u mnie to już tak weszło w krew, że żaden to trik. Zawsze na, na toaletce, na koszyczku, w tym koszyczku mam rzeczy, które chcę zużyć i wtedy jak mam je na wierzchu, to częściej po nie sięgam i udaje mi się zużyć te kosmetyki. Więc teraz jestem na takim etapie, bardziej e, zużywania niż testowania czegoś nowego, chociaż na pewno coś tam do testów mam. E, zużywam tę bazę, nie mam pojęcia, nie lubię takich kosmetyków, jak nie widać kompletnie ile zostało, ale ta baza jest świetna i sobie przypomniałam, jak ona jest świetna, ale stwierdziłam, że mamy już ją tak długo, no myślę, że dziś tyle jest jej, to i tak na długo wystarczy, że trzeba ją zużyć. To jest rozświetlająca z Golden Rose i ona faktycznie daje taki przepiękny efekt rozświetlenia. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że trochę tak. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, rozświetlającego, taniego, to naprawdę to... Hania! Nie po nogach, błagam!
Jak ci brakuje kartki, to powiedz, że ci brakuje kartki. Ja ci dam nową, a nie. Co, co to ma być? No proszę cię, po karteczce.
Jeszcze gdyby jej się przypadkowo, wiecie, omsknęło, to by się nie zdenerwowała. A o, i przed chwilą o tym rozmawiałyśmy. Ona z pełną premedytacją po tych nogach maluje. No oczywiście nic się nie stało, tylko czasem trzeba tam skrzyczeć trochę. I już używam też podkład, jeden z moich ulubionych, bo już mam go, zauważyłam tutaj, więc naprawdę niewiele i to jest N Y X Can't Stop Won't Stop. Tylko właśnie coś mi ostatnio nie chciał w ogóle nawet lecieć z tej podajnika. Z podajnika. Nie z tej. Udało się, to jest taki mocny, gęsty, zastygający podkład i on zastygł po prostu w tej rurce, w podajniku. Trzeba to było udrożnić. Ale jest, mogę jeszcze go trochę poużywać.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself.
Okej, ja już pomalowana, ogarnięta, Hania poszła na drzemkę, także mam chwilę, <laughs> żeby ogarnąć dom. Świetnie, standardzik, nie? Jak No a może kawkę sobie zrobię? O, chciałam się już żalić znowu, że jak mam chwilę, to, to latam i ogarniam, ale może jeszcze kaweczka. No, ale też idę pogadać trochę na Instastory, otworzę jakąś paczkę, bo tak lubię być z wami na bieżąco. Jednak vlog to vlog, a Instastory to Instastory, ale już za niedługo będziemy na bieżąco, bo będzie codziennie vlogasek. Nie wiem, jak ja sobie dam radę z Instastory i z vlogiem, pewnie będzie mnie mniej na Instastory, ale jakoś to wszystko połączymy. Jeszcze dzisiaj, słuchajcie, chciałabym zamówić świąteczną pościel, bo tak mnie naszło, że to jest ten rok, kiedy już musimy mieć świąteczną pościel. Na pewno chciałabym zamówić jeszcze jakiś kalendarz adwentowy. I aha, i jeszcze ciocia Hani mnie poprosiła, żebym dla niej zamówiła. Ciocia mieszka za granicą, więc ja zamawiam z Allegro prezenty dla Hani, a później się tam rozliczam. No nieważne. W każdym razie na Mikołaja prosiła mnie, żebym jej zamówiła prezent, więc Boże, w ogóle uff, ten Mikołaj i te święta, każda babcia, babcia, ciocia, my, prezent dla Hanki. Ja po prostu się nie wygrzebię z tych zabawek, już się tego robi tak strasznie dużo. No ale ona jeszcze tak nie niszczy, żeby gdzieś to coś oddawać, ale już zwariuję po tych świętach z ilością zabawek, które się tutaj pojawią. Yy, dobra, ale pokażę Wam kalendarze, jakie mam na tę chwilę. Ale to jeszcze nie koniec. Mam kalendarz z Nyxa, dostałam go od Nyxa, także będziemy sobie otwierać. To jest kalendarz Hani z takimi wegańskimi, trochę zdrowszą wersją czekoladek, ale też się pewnie będziemy dzielić. I Kinder. Na Allegro czterdzieści złotych, w Lidlu dwadzieścia dwa. Ja go na szczęście kupiłam w Lidlu. Także na razie te trzy. Plan jest taki, żeby jeszcze gdzieś tam znaleźć zdrapkę. Poprosiłam brata, żeby mi poszukał, dlatego że tutaj nie mam nigdzie w pobliżu Lotto. A mama do mnie przyjeżdża w weekend, więc jeżeli jemu się uda kupić, po prostu łatwiej w mieście jednak. O, widzicie, to są minusy mieszkania na wsi. Oczywiście można by się zapakować i pojechać do Wrocławia, ale czy mi się chce jechać do Wrocławia po zdrapkę i jeszcze jej szukać, jeździć od punktu do punktu? Jak on się gdzieś tam szlaja po mieście, to mi może właśnie przy okazji po prostu dorwie, więc go zapytałam, a jak nie znajdzie, no to ja będę szukać. Problem jest generalnie taki, że w zeszłym roku były u nas w spożywczaku, ale ponoć nie ma właśnie nowych zdrapek na ten rok, bo nie została wygrana główna nagroda i niewiele się sprzedało, więc zostały tamte z zeszłego roku, więc nie jest tak łatwo je znaleźć. I jeszcze chciałabym jakiś jeden mm, kalendarz taki kosmetyczny. Chociaż jak wszystko oglądam, to nic mnie nie satysfakcjonuje, ponieważ kosmetyków mam od groma. Kolorówki ja już nie chcę. Pielęgnacji mam dużo. Chociaż jakąś fajną markę pielęgnacyjną nową mogłabym sobie przetestować, tak jak na przykład Rituals w zeszłym roku. To był świetny kalendarz. Z tych wszystkich
Dostępnych na rynku chyba najbardziej podoba mi się Glam Shop, ale z kolei mam tyle rzeczy z Glam Shopu, o, że nie, nie, no nie, no nie. Dlatego się jeszcze waham i zastanawiam, ale dzisiaj już muszę podjąć ostateczną decyzję, żeby zamówić, bo inaczej nie przyjdzie. Podoba mi się ten kalendarz trochę nawet tak z Douglasa, bo ma taką fajną cenę, a i są tam zapachy, i jakieś gadżety, i trochę pielęgnacji, chyba kolorówka, takie wszystko pomieszane w takiej racjonalnej cenie, bo tam chyba sto pięćdziesiąt złotych. O nie pięćset, bo mi się też podobał na przykład z Zary, ten we współpracy z Jo Malone. Z Jo Malone też mi się podoba. Ktoś mi w ogóle napisał, że jest kalendarz z Louis Vuitton. <laughs> Tutaj nawet nie chcę znać ceny. No, ale pięćset złotych za kalendarz to jest jednak dużo. Dużo. I wydaje mi się, że za te pięćset złotych to ja wolę sobie kupić jeden konkretny zapach albo w ogóle jakąś konkretną bardzo rzecz, bo to już jest duża kasa. Y, jeszcze coś chciałam o jakimś dro-, aha, na przykład oglądałam u Glam Pauli ten kalendarz z Yves Saint Laurent i czytałam komentarze i tam słuchajcie, no kwota zaporowa, a te kosmetyki to tak za tam chyba tysiąc siedemset złotych. Masakra. E, no, <laughs> także jeszcze dzisiaj będę podejmować tę trudną kalendarzową decyzję. Dzisiaj, słuchajcie, mam obiad z wczoraj, więc mi odpada ten obowiązek i to jest super, robienie obiadów na dwa dni, bo dalej nie jest nieświeży. A co drugi dzień gotuję. Wiecie, że ja nie jestem fanką gotowania, więc najlepsze rozwiązanko. Słuchajcie, jeszcze chyba we vlogu nie pokazywałam działania magicznej gąbki. To jest czysta, nowa, magiczna gąbka, lekko zwilżona, widać, mam mokrą rękę. Hanka maluje wszędzie i po wszystkim, jak już wiecie. I kredki schodzą niekiedy ciężko. Oczywiście dałoby się to zetrzeć czymś innym, ale ta gąbka kosztuje grosze i nie muszę się tyle nasilić. Kredka świecowa. A może Wam pokażę, o, zwykłą szmatką, czy to tak łatwo by zeszło. O, dobra, mam też po prostu zwykłą szmatkę zwilżoną i widzicie, to nie chce tak łatwo iść. Oczywiście by zeszło, jakbym się naszorowała, ale jak przejadę gąbką, o, to schodzi od razu. Gorzej jest z fugami. Nie chcę tak łatwo zejść z fug. No niestety. No kto to mamie fugę pomalował, co?
O nie!
O nie, nie wiesz kto to był? I jeszcze oczywiście najlepsza czarodziejska szmatka, to on też pokazywałam. To chyba już większość z Was zna od Zuzi. Vileda Actifiber. Do wszystkich luster, szyb i tak dalej. Jak są takie małe łapki na telewizorze na przykład,
To świetnie się sprawdza bez żadnych smug. Ktoś tu jeszcze jakieś jedzenie przyczepił? Nie, tą gąbeczką nie, miśku, nie, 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 wiesz? Mama tu zrobi, tylko tą ściereczką. Ja dziękuję, że ty chcesz mi pomóc.
Generalnie chodzi o to, że ta magiczna gąbka to jest taki papier ścierny, troszeczkę takiej bardzo niskiej gradacji, więc nie zaleca się tego do używania do żadnych powierzchni takich wysoko lakierowanych, bo można zedrzeć lakier. Więc do telewizora tak kiepski pomysł. Ale chciała pomóc. Ale zobaczycie, co jej ciocia wybrała zaraz na Mikołaja. To na pewno ona się ucieszy.
Ok, odgrzewam obiad, więc kliknę tutaj od razu ten zestaw dla Hani i pokażę Wam też od razu. To jest taki zestaw do sprzątania z akcesoriami. Ja sama myślałam o jakiejś miotełce i czymś takim, bo Hania faktycznie lubi sprzątać. Odkurzacz swój będzie miała, będzie się uczyła trzymać porządek, ale też widzę, że ona lubi mi pomagać.
Zresztą widzieliście, od razu chwyciła za gąbeczkę i też wycierała <laughs> telewizor. Co prawda nie jestem szczęśliwa z tego faktu, że to jest dość duże, ale też jeżeli ciocia to wybrała, jeżeli babcia czy ciocia coś wybierają, to zazwyczaj ich nie blokuję i nie hamuję. Jeżeli ktoś mnie pyta, co ma kupić, co bym chciała, to ja chętnie wskażę konkretną odpowiedź. Także jeżeli macie w swojej rodzinie jakieś dzieciaki, to może naprawdę warto schować te wszystkie konwenanse do kieszeni i po prostu zapytać rodzica, czego potrzebuje i co by chciał, żeby dziecku kupiono. Teraz święta, ten okres, także myślę, że wiele z Was będzie miało dylemat. Może nie pytajcie wprost dziecka, ale rodzica jak najbardziej. Wolę, jeżeli ktoś mnie pyta, jak mam być szczera, ale jak już nie pytają, wybierają, mówią chcę to, no to dobra, no niech już będzie, jakoś sobie poradzimy z tym nadmiarem rzeczy. Idziemy z Hanią na dwór, nie chce jeść obiadu, to na dwór marsz, wybiega się, będzie chciała jeść. Generalnie Hanie ciężko namówić do tego, żeby wyszła na dwór, bo nie chce się ubierać, a później tak ją ciężko ściągnąć z tego dworu, że masakra. Ale właśnie sobie tak pomyślałam o tym w kontekście tego, co kto, jedno z Was mi napisała dzisiaj. Jak tak narzeka, wiecznie narzekasz na te pisaki, że ona popisana, to nie dawaj jej tych pisaków. Tak samo mogłabym jej nie zabierać na dwór, no bo przecież nie chce się ubierać, nie? No ale właśnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się ona po, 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 że pisaki są <laughs> rozwijające. Że czasem dzieci robią coś, czego my byśmy nie chciały, żeby robiły, ale nie można im wszystkiego zabraniać. Bo idąc tym tokiem, to wszystkiego by można zabrać, no bo rozrzuca zabawki, no bo nie chce wyjść na dwór, no bo się popisała pisakami i tak dalej. A czy my mamy, mamy, czy my mamy, mamy prawo narzekać? Mamy, bo później to my musimy pozbierać te zabawki i dobrać te spodenki, ale i tak kochamy, a też sobie tak trochę podziabiemy to, to nasze, nie?
Zamknęłam się tu na chwilę w pokoju, żeby sekundę pogadać, pokazać Wam, co w końcu wybraliśmy. Ale tu za mną leży porozkładana pościel, bo ja nigdy nie pamiętam, ja wiem, że mam dość duże łóżko, ale nigdy tego nie pamiętam i przyszłam sobie po prostu zmierzyć poszewki. Ale w sumie to logiczne, skoro łóżko mam metr osiemdziesiąt, no to muszę mieć pościel dwa dwadzieścia. Może się w końcu raz tego nauczę porządnie. Spory wybór na Lidlu, ale finalnie bardziej mi się, nam się spodobała na Homely. Na Homely też Black Week, także lekka przecena. Także pokażę Wam, co wybrałam. Dużo było takich albo za zielonych, albo za czerwonych, ale w końcu mm, coś takiego. E, tutaj też ta nam się podobała z Lidla, ale ona za czerwona. <laughs> Dużo jest takich właśnie za czerwonych, za zielonych, ale tak Wam podpowiadam, że na Homely albo na Lidlu właśnie jest spory wybór. Ale ja w końcu klikam tą i niby mam jeszcze jakieś poduszki w koszyczku, ale nie wiem. Nie chcę zamawiać dużo, e, dlatego że ja nie <laughs> pamiętam, naprawdę ja do takich rzeczy nie przywiązuję wagi. Nie pamiętam, jakie mam ozdoby. Wiem, że na pewno jeszcze mamy z Irlandii, kupowaliśmy coś w zeszłym roku. Wiem, że na pewno nie mam pościeli i na pewno nie mam wianka na drzwi. I to są dwie rzeczy, a reszta no bez sensu jest, żeby tyle aż tego kupować, więc najpierw wyciągnę wszystko, a później we vlogmasie to Wam pokażę. No właśnie, zamknęłam się. E, już Cię wpuszczam. We vlogmasie Wam jeszcze pokażę, co ewentualnie dokupiłam. Ale dobra, teraz klikam to i otwieram jej drzwi. No dobra, zamawiam ostatni kalendarz adwentowy. Z Douglasa w końcu zdecydowałam, padło na to. Analizuję te kalendarze od jakiegoś miesiąca, to jest chore. Zamówiłam też tę pościel i tam jeszcze ściereczki. To Wam pokażę na pewno już we vlogmasie, bo Homla napisała, że dużo zamówień, czternaście dni można czekać aż na przesyłkę. Mam nadzieję, że będzie jednak przed pierwszym grudnia. No i teraz w weekend otwierają też sklepy, więc jeszcze i przyjeżdża moja mama, więc może to wykorzystamy i pojedziemy właśnie po jakieś ozdoby świąteczne, bo łatwiej po prostu bez Hani pojechać, nie ciągać jej po tych wszystkich sklepach. Także może jakieś prezenty już od razu. Także tyle. Zamawiam Douglasowy. Jeżeli chodzi o same przygotowania do świąt, to tak jak mówię, muszę ściągnąć karton ze strychu, ale to już na vlogmasie zrobimy to razem. Przystroimy dom, tak myślę, że pierwszego grudnia w okolicach pierwszy, drugi, trzeci przystroję dom. Choinkę na pewno ubierzemy później. I jeszcze te zakupy może w weekend zrobimy jakieś właśnie z ozdobami, także to wszystko się już na vlogmasie pojawi. Generalnie jestem przygotowana, mam kalendarze, <laughs> naładowaną baterię. Co jeszcze powinna... A, mam przygotowane rozdania. Pamiętajcie, że w każdą niedzielę adwentu jest rozdanie. Będą dwa rozdania takie na aktywność i dwa rozdania charytatywne, czyli rozdania z pomaganiem. Dalej kontynuujemy tę tradycję, bo nie wyobrażam sobie, że mogłabym zrobić inaczej. Zobaczę, tylko muszę zapłacić. O.
No dobra, zamówione, trzy cztery dni robocze. Yy, przydałoby się jeszcze zrobić jakąś taką mm, miniaturę, taką próbną, że później, żeby szybciej mi szło po prostu, bo wiem, że montaż i to wszystko to będzie zajmowało sporo czasu. Fajnie by było mieć też jakieś intro, ale w sumie nigdy go nie miałam, więc bez niego przeżyjemy. Nie mam ani głowy, ani czasu, ani chyba też umiejętności do końca, żeby samej to ogarnąć, więc chyba przeżyjemy bez intra świątecznego. A nie, było w zeszłym roku jakieś takie banalne, takie proste, ale jednak, więc przydałoby się je jeszcze zrobić jednak. Dobra, zmieniam zdanie. Ej, i przede wszystkim, czego muszę się pilnować we vlogmasach, to na pewno te czasu, czasu, bo mi zawsze, słuchajcie, wychodzi przy takim standardowym daily vlogu pięćdziesiąt minut materiału. pięćdziesiąt, nawet czasem godzina. I później montaż to jest dwie godziny. A im mniej będę miała w, takich daily, w takim vlogmasie materiału, tak ze trzydzieści minut, to szybciej, łatwiej mi będzie szedł montaż, czyli te vlogi pewnie będą krótsze. Nie, że będą miały piętnaście minut, ale tak koło dwudziestu może. Co wy o tym myślicie? No i na pewno będę testować kosmetyki, to już wiem, rozmawiać o życiu, trochę pewnie sprzątania, motywacji, takich codziennych spraw, zabaw z dzieckiem, e, może trochę gotowania, e, także no na pewno właśnie taki świąteczny klimat, otwieranie kalendarzy, także koniecznie dajcie mi znać, co tam jeszcze chcielibyście mm, zobaczyć. No dobrze, to ja już się chciałam pożegnać. Dzisiaj wyjątkowo z kuchni, o co tutaj chodzi? Nie z łazienki, nie z pokoju, a z kuchni. Bo jak się jeszcze teraz rozgadam na kolejne pięć minut, a potrafię, dobrze wiecie, to znowu będę miała do montowania tyle. <laughs> A już się dzisiaj nagadałam. Aha, jeszcze jedno. <laughs> Aśka, bo chciałam powiedzieć, że idzie ten vlogmas, ale ja się generalnie postanowiłam nie spinać w tym roku. Pracy i tak będzie potąd, bo to się tak wydaje, nie? A przecież nagrywasz przy okazji, montujesz szybko, raz, raz, wrzucasz. Nie, uwierzcie, takie codzienne nagrywanie i dodawanie to jest dużo roboty. Praca, może praca brzmi poważnie, a może i to jest właśnie praca, jest to praca. Dużo pracy, na pewno. Później jeszcze ja zawsze odpowiadam na wasze komentarze, czytam, serduszkuję, moderuję to wszystko i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jest Instagram, współpracę, Instastory i, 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 i tego jest sporo. Ale postanowiłam się nie spinać tym vlogmasem, tylko nie, że nudno, czy nie nudno, jak będzie, tak będzie. Mam nadzieję, że mimo wszystko będzie ciekawie, ale chyba nie chcę na siebie nakładać jakiejś takiej presji strasznej. Po prostu mamy się świetnie bawić w tym strasznym roku i, i, i fajnie przeżyć ten okres do świąt i poczuć ten klimat, i to jest moje zadanie i tylko w tym się zamierzam spinać, żebyśmy poczuli ten klimat, ale ogólnie to się nie spinam. Jak będzie, tak będzie. Mam nadzieję, że się będziemy dobrze bawić. Tak muszę sobie powtarzać, że nie czuję presji, tak naprawdę gdzieś ją czuję. <laughs> Ale jak będę powtarzać, że na luzie do tego podchodzę, To zawsze najlepiej wychodzi. Luz i świetna zabawa i mam nadzieję, że właśnie to dostaniecie ode mnie we vlogmasie, więc zapraszam, subskrybujcie, klikajcie, bądźcie na bieżąco <laughs> i od pierwszego grudnia zaglądajcie. Taki delikatna, delikatna reklama własnego kanału. Nie, no mam nadzieję, że część z Was będzie miała ochotę tu do mnie zaglądać i spędzić z, ze mną ten grudzień. Także jeszcze chwila, jeszcze chwila. Do zobaczenia już we vlogmasie.